Nie.
Yeah. Ej.
O kurde.
Nawet nie wyszedłem z klatki.
Leży jeden skibidi?
Nawet nie wyszedłem z klatki.
Leży drugi skibidi? Wziąłem i dedłem.
Nawet nie wyszedłem z klatki, a mnie woła diabeł pojebany.
Ja nie muszę.
Walę W D drugi tydzień, jestem w okropnym stanie.
Padłem.
Jechałem na studio, a po sesji pewnie piję dalej.
Dead jeden.
Już nie mało lat, jestem kurwa na twoim ekranie.
Ja nie umiem na tych białych, oni mają...
Mój brat se nie poradził, wjechał na ośrodek.
Nie wiem,
Oni są za
Tobie kurwa
oni A D grają, więc...
biali.
bezpieniężni robią z mózgu wodę.
Dead drugi.
Każdy major w kraju pisał, chcieli dawać flotę. Topka w kraju wzięła adwens, teraz spłaca grosze.
Druga.
Po lewo, po prawej.
Żeby się tu dostać, rozjebałem serce w pół.
No, a, to było... O, pierwszy!
Babcia mnie kocha, chociaż powiedziałem w chuj złych słów.
Kur, chłop. Dead jeden.
Rzuciłem leki, no bo bania miała dosyć już.
Drewno.
Wydeptałem ścieżkę z marką, macie kurwa dług.
Gdzie jest Junior Media?
Weź mi nie pierdol mało lat, że mnie masz
Ja mam dziewięć ammo.
On nawaliła mnie.
za leszcza. Twoja młoda przy tym lata kurwa na imprezkach.
Babek nawaliła mnie.
Chce mnie kurwa popierdolić, jak nie słyszę bębna.
Śpiewam
Dobra.
Ja przeciwko światu, to jest moja ścieżka.
This world, pizgać.
Typ, typy ryją beret w opór tutaj gdzie ja mieszkam.
Ej, nie wiem, szmata zyskuje mnie.
Każdy weekend wypłukuję witaminy, to ucieczka.
Dead.
Wypłukuję witaminy, ale ich nie uzupełniam.
Ej, daj ten tłumik, daj ten tłumik, daj ten tłumik, daj ten tłumik, daj ten tłumik.
Kawał kurwa popeliny, to co wypuszczasz na ekran. Chciała się zakręcić, od razu ją skreślam.
Kaski, proszę jeszcze tłumik.
Wiem, że stanę się demonem, jak skończę na deskach. Staram się ułożyć głowę, nie robić jak reszta.
Daj ten tłumik do suba.
A jedyne co mam w sobie to chyba agresja.
Jaki ty masz nick?
Placek, chudy
Miałem
Ty tak
placek.
podkładane nogi, ale dałem radę.
uciekasz, mordo.
Ponoć miałem skończyć na ogonie, jeszcze się okaże.
Siadaj, siadaj, podwiozę cię.
Po prostu zapierdalam po swoje, dawno już nie
Jeb, mi deka.
Tylko zjechać można.
marzę. Nie pamiętam co kiedyś się stało, jebać kalendarze. Trują mnie toksyny, jak wychodzę z klatki.
I chyba mi nie da tłumika.
Ale G Z?
Rozpierdalam scenę i to robię z braćmi.
Dobra.
Wiesz, nigdy nie kminiłem, żeby se
Dedło, pozdro.
Ja mam leki, to może wziąć, to proszę zabrać.
ułatwić. Byliśmy przed wami jak jebany datki. Yeah, połowa narodu wrzuca na słuchawki.
Ale to nie on.
Ledwo ją znam, ale co piątek się o mnie martwi.
To, to są chłopca oni.
Nie idziemy w kimę do południa
Dalej grasz tego chowanego?
Ja dzisiaj
jak nocne marki.
Dead.
przegrałem.
Mamy trochę tego, co ogłupia jak drogie marki.
No ale było blisko.
Nie mogę odpuścić, dałem mocne barsy.
Dead.
Wszystko sam wytargałem, bo nie miałem szansy. Obiecałem setki razy, nie będę jak tamci.
Kurwa, kupiłem sobie dubajską czekoladę
Półtora roku nad albumem,
Dead, dead.
w K F C.
dedykuję babci. Typy ryją beret w opór tutaj gdzie ja mieszkam.
Kosztowała tylko trzydzieści pięć złotych, nie? Na dubajską czekoladę.
Każdy weekend wypłukuję witaminy, to ucieczka.
Tylko trzydzieści pięć złotych jest w K F C.
Wypłukuję witaminy, ale ich nie uzupełniam. Kawał kurwa popeliny, to co wypuszczasz na ekran.
Teraz ma przekonać.
Kurczę, najmniejsza popelina.
Chciała się zakręcić, od razu ją skreślam. Wiem, że stanę się demonem, jak skończę na deskach.
Słyszę, kurwa, jak oni pierdolą.
Staram się ułożyć głowę, nie robić jak reszta. A jedyne co mam w sobie to chyba agresja.
O, no.
Ej, tamte ten w C S A gra, że on tak klikuje, czy co?
Leży.
Dead. No i to, jesteś na klipie, znowu jesteś na klipie.
Nie wiem.
No pa, no, ładnie, ładnie, fajnie, nie?
Nie wiem.
Dead, jesteś na klipie.
Przegraliście chyba, nie?
Nie.
Lewo idą.
Ja do nich gadałem. To...
Ty, znowu są.
Czekaj, bo ja chcę, czekaj.
Dead.
Muszę czekaj,
Mam downa i jestem gejem.
Dobra, daj tłumik.
muszę wyczekać tych.
Bo się boję, że ciebie trafię.
Ja on chyba płacze.
Idziemy na Battle Royale?
Dobra, cho chodźmy Battle Royale.
No.
Dawaj tłumik.